Dzień dobry w serii Szkolenie z negocjacji dla początkujących. Dzisiaj bardzo prosta, ale też bardzo skuteczna i niezmiernie ważna zasada, jedna z sześciu zasad wpływu społecznego, zasada sympatii. Dzień dobry w serii filmów Szkolenie z negocjacji dla początkujących. Nazywam się Paweł Gołębiewski, jestem od dwudziestu trzech lat negocjatorem, autorem sześciu książek o negocjacjach. Przez dwadzieścia trzy lata byłem równolegle negocjatorem, który działał czynnie, jak i przedsiębiorcą. W naszej firmie w czterech oddziałach zatrudnialiśmy ponad sto osób. Mam spore doświadczenie w negocjacjach, a to, co zainteresuje Ciebie szczególnie, to jest jedna z sześciu zasad wpływu społecznego, mianowicie zasada sympatii. Zasada sympatii, podstawowa zasada, która oznacza tyle, że jeżeli Ty kogoś lubisz, to automatycznie tej osobie jesteś skłonny, skłonna zaproponować więcej. Wyobraź sobie, czy twojemu przyjacielowi z podstawówki, z liceum, z twojego dzieciństwa zaproponujesz jak najlepsze dla niego warunki, czy jak najsłabsze? Czy będziesz targować się o każdą złotówkę z taką osobą, którą lubisz i szanujesz i która budzi twoją sympatię? Ja zazwyczaj oddaję wszystko i w ogóle się nie przejmuję. To jest członek rodziny, to jest znajomy, to jest przyjaciel. Dokładnie w ten sposób to działa. Jeżeli kogoś lubisz, to automatycznie proponujesz tej osobie więcej. Ale pytanie, kogo lubimy? Okazuje się, że lubimy osoby, które są do nas podobne z jakiegoś powodu. A co to znaczy podobne? To znaczy, że mają na przykład podobne zainteresowania. Też lubią piłkę nożną, też nie lubią stać w korkach, czyli można powiedzieć, że jest tutaj wspólny wróg, tak? Podobieństwo na zasadzie wspólnego wroga. Oczywiście w negocjacjach tematy religijne, polityczne, tematy seksu raczej bym odłożył na bok. Jeżeli źle trafisz, jeżeli odkryjesz twoją na przykład sympatię polityczną, okaże się, że ktoś jest z drugiej strony, zapomnij o dobrych negocjacjach. Te podobieństwa mogą być na różnych płaszczyznach. Mogą być w obszarze charakteru i osobowości. Mogą być lokalizacyjne, na przykład jeżeli chodzi o miejsce, miasto pochodzenia, miasto urodzenia, jeżeli chodzi o kraj, skąd jesteś, tak? Pytasz człowieka, którego spotykasz na urlopie. Okazuje się, że on jest z tego samego miasta. Pamiętam, pływałem na kitesurfingu w Egipcie i na ulicy podszedł do mnie jakiś Egipcjanin i pyta, skąd jesteś? Odpowiedziałem mu zgodnie z miejscem mojego ówczesnego zamieszkiwania, Że z Warszawy. On na to, ha, mam dentystę w Warszawie. Widzisz, takie małe podobieństwo wykorzystywane nie tylko na egipskich ulicach, ale także wykorzystywane w trakcie rozmowy tak zwanej small talk. W trakcie tej rozmowy pada bardzo wiele ważnych rzeczy. Taka mała rozmowa przed negocjacjami pokazuje Ci styl, jeżeli chodzi o negocjacje, jakiego możesz się spodziewać po Twoim rozmówcy. Jest to bardzo, bardzo ważna informacja, ale także pozwala zbudować podobieństwa, czyli mówiąc inaczej, wdrożyć zasadę sympatii. Zapraszam Cię serdecznie, korzystaj z zasady sympatii na Twoją korzyść. A jakie jeszcze elementy budzą sympatię? Jest jeszcze parę takich elementów, które bardzo szybko zbudują Ci sympatię ze strony drugiej osoby. Mówi o tym cała masa różnych badań, są na ten temat książki. Nawet w książce Biblia Negocjacji zawieram takich zasad bardzo dużo. Takich zasad, które pomogą Ci Twojego rozmówcę otworzyć, które pomogą Wam się polubić po prostu. Dlatego, że negocjacje to jest sztuka tworzenia mostów porozumienia, a nie wznoszenia murów pomiędzy osobami. Podpowiem Ci takie dwa bardzo istotne elementy, które zbudują szybko zasadę lubienia, zasadę sympatii. Pierwszy element to jest dotyk. Jeżeli po prostu dotkniesz kogoś za łokieć, za ramię, automatycznie ta osoba będzie Cię lubiła bardziej. Wskazują na to chociażby wyniki badań na kelnerkach, w których to badaniach kelnerki otrzymywały wyższe napiwki, jeżeli tylko dotknęły swojego klienta. Niewinny dotyk przy okazji czyni cuda. Drugi element, który bardzo poruszy zasady sympatii do przodu, to jest po prostu uśmiech. Okazuje się, że kiedy się uśmiechasz, zaczynają działać neurony lustrzane, tak zwane, w głowie drugiego człowieka i on chce czy nie chce, zaczyna się czuć lepiej. On zaczyna się czuć lepiej, zaczyna cię lubić. Uśmiechasz się i świat staje otworem. Wykorzystuje to cała masa moich znajomych zupełnie intuicyjnie. Myślę, że ty też doskonale wiesz, o czym mówię. Dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę i zapraszam serdecznie. Szkolenia z negocjacji dla początkujących to jest cała seria prostych zasad, które jako przedsiębiorca, człowiek, który jest być może sprzedawcą, kupcem, inwestorem, po prostu musisz znać. Pamiętaj, subskrybuj ten kanał, daj mi w ten sposób znać, że moja twórczość Ci się podoba, że chcesz więcej. Dziękuję. Powodzenia w negocjacjach.